Alleluja.
Raz, raz. Halleluja! Przyjaciele, chcę, żebyście się na chwilę zatrzymali i posłuchali o tym, jak ja osobiście spotkałem Jezusa w swoim życiu. Chcę, żebyś na chwilę zatrzymał się. Wiesz, ja byłem człowiekiem religijnym. Od dzieciństwa wychowywałem się w religijnej rodzinie. Chodziłem do kościoła, robiłem religijne obowiązki. Byłem jak człowiek Nikodem. Człowiek Nikodem, który był także pobożny za czasów, kiedy żył Jezus Chrystus. Nikodem też był religijnym człowiekiem. Ja też taki byłem. Chciałem wypełnić wszystkie 10 przykazań. Chciałem wszystko dobrze zrobić. Robiłem dobrze, pomagałem ludziom, wszystko dobrze robiłem. I myślałem, że przez moje uczynki będę zbawiony. Myślałem, że moje uczynki mnie zbawią. Ale w Biblii przeczytałem, że łaską jesteśmy zbawieni przez wiarę. Nie z uczynków, aby się kto nie chlubił. Ja byłem człowiekiem, który szukał grzechu całe życie. Nie szukałem Boga w swoim życiu. Szukałem grzechu. Jak zniszczyć człowieka. Jak to dokuczyć człowiekowi. Ale pewnego dnia, kiedy byłem załamany, kiedy byłem taki, że już nie mogłem dalej iść, zawołałem do Jezusa i powiedziałem: Jezu, przyjdź do mnie, ja chcę Ciebie osobiście spotkać. Ja byłem człowiekiem, który był zaangażowany w wiele grzechów, miałem wiele nałogów w swoim życiu i szukałem rozwiązania, chodziłem po ludziach i szukałem, kto mnie mógłby uwolnić z moich grzechów i nikt w stanie nie mógł mi pomóc. Kiedy przychodziłem do człowieka, to każdy człowiek powiedział, że nie mogę Tobie pomóc, nie widział rozwiązania na rozwiązanie moich problemów, ale pewnego dnia zawołałem do Boga, zawołałem do Jezusa i wyznałem Go jako mojego Pana i Zbawiciela, oddałem Mu swoje życie i On przyszedł potężnie do mojego życia i zmienił moje życie. On dał mi sens w moim życiu. Ja chciałem się zabić kilkakrotnie w moim życiu, bo nie widziałem sensu, jak dalej będzie wyglądać moje życie, jak ja dalej będę żyć, ale Jezus Chrystus, On osobiście przyszedł do mojego życia, osobiście spotkałem się z Nim. Jeżeli ty chcesz się spotkać osobiście z Jezusem, to przyjdź do Niego, to przyjdź do Niego dzisiaj. Słowo Boże nam mówi, że jeżeli ty przyjdziesz do Niego, On nie odrzuci cię precz. Religia mówi, że musisz zapracować u Boga na coś, że musisz za uczynkami zapracować, że żeby dostać się do Boga, musisz uczynki dobre robić. Ale Bóg mówi, że przez wiarę jesteś zbawiony, że przez wiarę, twoja wiara wystarczy. Wystarczy, że w to, że dzisiaj uwierzysz, że Jezus Chrystus umarł za ciebie i za mnie, że twoje grzechy zostały przebaczone, że przez Jezusa Chrystusa możesz przyjść do Boga. Słowo Boże nam mówi, że Jezus Chrystus jest jedynym pośrednikiem między człowiekiem a Bogiem. On zmienił moje życie. On wyzwolił mnie z mocy ciemności. Słowo Boże nam mówi, że jeśli Syn was wyswobodzi, prawdziwie wolni będziecie. Prawdziwie wolny będziesz, kiedy przyjdziesz do Jezusa, kiedy wyznasz Go jako swojego Pana i Zbawiciela. Przyjdź dzisiaj do Jezusa. Przyjdź dzisiaj i oddaj Mu swoje życie, wyznaj Go jako swojego Pana i Zbawiciela. On czeka na ciebie, On czeka na twoją decyzję, abyś ty dzisiaj podjął decyzję, że porzucisz ten świat, porzucisz drogę grzechu i przyjdziesz do Jezusa, i przyjdziesz do Niego. Słowo Boże mówi, że Bóg tak bardzo umiłował świat, że dał swojego Syna, aby każdy człowiek, który w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne, aby miał życie wieczne. Jezus Chrystus, On na krzyż Golgoty poszedł zamiast ciebie i mnie. Na krzyż Golgoty dokonało się twoje zbawienie i twoje uzdrowienie. Jeżeli dzisiaj chcesz, jeżeli chcesz modlitwy, jeżeli jesteś chory na jakąkolwiek chorobę w swoim życiu, to możesz dzisiaj tutaj na to miejsce przyjść. Będziemy się dzisiaj o was modlić. Nie ma takiej choroby, z której Bóg nie mógłby ciebie uzdrowić. Jeżeli lekarze postawili na tobie krzyżyk, to wiedz o tym, że to jest kłamstwo. Każda choroba jest kłamstwem. Bóg chce, abyś był zdrowy. Przyjdź dzisiaj po swoje zdrowie na to miejsce.